Halo, strażniku portalu? Jestem, słyszę was. Chyba coś się zawaliło. Będę musiał wrócić do przeszłości. O nie, portal się psuje. Chyba tepnie mnie do losowego czasu. Przyjaciele, pamiętajcie. Musicie uratować nasz świat. że, ale my nie damy rady. Musicie dać rada. Żegnajcie! Co się z nim stało? O nie, chyba go gdzieś przeniosło w czasie, a my nawet nie wiemy gdzie. Chwila, gdzie ja jestem? O nie, to dinozaury! Ważne, Jak piekielne męki teraz przechodzi nasz przyjaciel. Musimy uratować nasz świat i rozsąd. Jesteście gotowi? Tak. Jak myślicie, kto za tym stoi? Ja myślę, że za tym stoi ten wielki przywódca. Więc jedźmy tam. O, dobra, znaleźliśmy go. Dobra, cisza, posłuchajmy. Wynędzne kasztany, naprawdę nie macie mi nic do powiedzenia? Eee, nie. Jakby nasi przyjaciele przed chwilą no, się teleportowali. Ech, nieważne. Zadbałeś o to, aby portal się rozwalił? Tak. Dobrze. Teraz tylko czekać. Dobra. Chwila, komputerze. Jak to się stało, że ty mówisz normalnym głosem? za chwilę sobie tak to zamontowałam. Chyba za chwilę to mi się... Zepsuje. No właśnie o tym mówiłem. Dobra, nieważne. Chodź, poszukamy reszty. Pilnuj ich. Okej? Okay? Okej. Okay. Dobra, to ja idę. Znajdźmy jakiś sposób, aby zejść na dół. O patrz, tutaj jest tuba. Faktycznie, dobra, zejdźmy nią. O kurczę, wielki władco, nasz gość przyszedł. O, jak miło! Zygzak, nie mogłeś dać się złapać. Dobra, uciekajmy. A co z zygzakiem? Później po niego przyjdziemy. Czy wy też coś słyszeliście? Tak. Armia gonić ich! A tak